O, w końcu nowy dzień. E, witam was widzowie w nowej naszej serii na kanale. Dzisiaj ze mną jest Kuba.
Dzień dobry.
E, jesteśmy na gospodarstwie rolnym po naszym tacie, który już miał troszkę dosyć tego. E, seria ta, nie wiem jeszcze jak do końca będzie się nazywała, lecz taka nazwa, która by pasowała według mnie do tej serii, to by było po prostu Gospodarstwo po tacie. No bo tak naprawdę jest to gospodarstwo po tacie. W dzisiejszym odcinku <clears throat> przedstawimy sobie trochę gospodarstwo i zaczniemy rozwozić nawozy, prawda, proszę pana?
Prawdaż.
No dobrze, a więc tak, tutaj mamy te igle dla cielaczków, tutaj jest cztery igla.
No
Yy, mamy tutaj osprzęt do tura, do tamtego klasa. Tutaj jest garaż, w którym jest tak: Massey Ferguson, rozsiewacz, yy, przetrząsacz Pottingera, nawozy, nie nawozy, tylko ziarna do kukurydzy i polifoska. Idziemy dalej. Wychodź, albo zamknij jak chcesz. Dalej mamy biny od Michała. Mm.
Chyba Michał od Binów.
No dokładnie. E, mamy siewnik Amazony trzy metrówkę. Przyczepa na belki. Tutaj no wiadomo, belki ułożone, żeby ten. O słoma i siano. Paszowóz, taki shootmakera. E, tutaj mamy kosiarkę od S I P. S I P, to jest chyba S I P, ale to tak się skróciło S I P. Sipma Disco trzysta.
<laughs>
E, tutaj mamy jedną autosankę. Taki agregacik na kółkach. Talerzówkę i dokładnie dwa pługi, header do bizona, yy, gru, gruber, gruber,
Też na kółkach. Cultivator. Nie, runner. Runner. Runner, niech będzie.
no runner. Yy, mamy tutaj tak, zgrabiarkę, klasa oraz yy, siewnik do kukurydzy od Amazona.
Gra... Też.
Yy, no tutaj jest taka jak, jak gwiazda odcinka, czyli Landini, sto sześćdziesiąt koni. No tu nie, do niego jest ta przyczepa. E, tutaj mamy Bizona Z zero pięćdziesiąt sześć, który w dalszej części tej serii będzie się udzielał, bo jak na razie to mamy marzec i nie ma co za bardzo nim robić. Mamy tak, prasę Maskara, Yy, opryskiwacz od Krukowiaka. I tutaj już pomału będziemy kończyć. Mamy tutaj klasa Ariona sześćset sześćdziesiąt, podejrzewam, z tego co pamiętam.
czterysta trzydzieści dał, nie?
Aha, okej. Okay. Wraz z turem. E, tutaj jest beczka od Marshall i rozrzutnik Radimac, Sodimac, przepraszam bardzo. No i y, pokażę wam jeszcze krówki i będziemy się brać pomału do roboty, nie? Czekaj, żeby nie wybiegałem, to piękne krówki, nakarmione.
Karmione niczym, jak zawsze.
Dokładnie. Dobra, y, zamknij. Mm. Y, dobra. A tutaj jeszcze ta pryzma jest, znaczy taka. Dobra. Mm, weź klasa. Jakbyś mógł cię prosić. I pod, podepnij tego paleciaka. A ja wezmę...
Gdzie padać jak stoi.
Tutaj, tutaj. Tutaj, gdzie są, gdzie pokazywałem te sprzęty do tura od M X-a.
A.
Mamy tutaj... A, poczekajcie. No tak. Bym pojechał z niepodpiętym. Dobra. Ja ci tu stanę. No, tu włączymy sobie kamerę drona, widzowie. Trochę nierealne, ale wiesz. Dobra. Mm.
Pipek, wyłaź stąd!
E, I... Wyjazd, Pimpek, raus! Wychodź, wychodź. E, no i nawozy bierz po kolei, nie?
Mhm. Po dwa czy po jeden?
Raczej po, po dwa.
Mhm.
Też widzowie, wszystkie niedoskonałości wykonane w tym odcinku, jakieś błędy, które wykonane przeze mnie, wypisujcie w komentarzach, bo jest to mój drugi odcinek na YouTube'a. Także no wiecie.
I dalej w którą stronę, bo ja tam nie widzę.
Czekaj. Kurde mol, poczekaj. Y. Matko, bo e, poczekaj, te, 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 jak, co ty robisz?
Jak krzywo podjechałem.
No troszkę krzywo.
Poczekaj, wyrównam.
Kurde, ja zaraz sufit tu zawadzę. O!
Kurna mać.
Ty wrota masz.
Chodź.
Czekaj.
Tak.
Chodź, chodź tu, może przesuniemy. <clears throat> Czekaj. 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 Czekaj.
Czekaj. Czekaj.
Czekaj. <coughs> Czekaj, czekaj.
Dobra, bo się zesramy.
Czekaj. Nie, poczekaj. Czekaj. O, jakie to jest ciężkie. Ja pier... O! No spróbuj teraz.
Dobra.
Dawaj, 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 dawaj. Łop. Eee, gdzie? Co ty robisz? Kurde mać.
To same.
Weź, rozszerz to, rozszerz to i wyjedź, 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 nie strzeżaj, no baranie, co ty, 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 ty.
Ale dobra. O.
I teraz wyjedź i chodź tu, albo dobra, nie. Dobra, po jedne, jednego weź już tam, nieważne. Dobra, widzowie, załączymy sobie chudy. Dobra, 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 albo dobra, czekaj.
Weź mi tam ten łóżko załóż.
O, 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 dobra, jest chyba git. No dawaj, wyjeżdżaj. Co tu?
I ojciec tam na, na, się z okna patrzy, ile oni się męczą z tymi dwoma big bagami.
Ech.
On to by już pojechał w pole.
No dawaj, podjeżdżaj. Czekaj. E, poczekaj, do tyłu trochę daj. Do tyłu! Dobra. Weź tam drugiego, od tam. No dobra. Dobra, zobaczymy widzowie, ile tu jest. No jeszcze jednego załaduj.
Mhm. Pimpek, bo cię zaraz zgniotę tym turem.
Dobra. Góra. Góra! O. Dobra. Podamy sobie chudy. O, o, czekaj, przywalisz w krokodyla albo w kabinę. Dobra.
Dobra. No i chyba idealnie, wiesz, idealnie. Trzy będą wchodzić.
No na nią to zawsze trzy wchodziły, nie? To ja sobie wezmę już. Przygotuję kolejne dwa.
No, przygotuj sobie.
Kurna mać.
Załączymy kiguty. Skręcił zrobię, to coś tam. Dobra. To G P S-a, o, elegancko. Co podamy? Teraz tak. Musimy ustawić G P S. O, dobra, chyba będzie git. O, zobacz. Kurde, te krzaki. O, nie tak. G P S mi się zwalił coś. Tak. Dobra. Ja tu już to pole koło domu po jęczmieniu nawiozłem, jak coś. A, bo ty tu jesteś, no dobra.
No.
Siadasz? Czekaj, drzwi zamknę. Już. Idziemy na kolejne pole. Politko. Nie jedzie nic?
Wolno.
Gdzie to, to, to było? Nie, to nie ta łąka, to tu. Tutaj, nie?
Poczekaj. To ta pszenica ją.
Dobra, poczekaj. Teraz G P S-a trzeba. <clears throat> Myk.
A to na piętnaście metrów y, rozsiewasz?
Yy, wiesz co, na dwadzieścia jeden.
No dobra. No bo ten, bo mamy tego. Opryskiwać piętnastkę. A dobra, na, na, na razie jak nie gnieciesz tak za bardzo, to możesz na tyle. I tam jeszcze koło domu, nie? Koło domu i tam...
Wiem. Koło domu i tam jeszcze za nami będzie jedno i po prawej chyba, z tego co pamiętam. Dobra, nie, nie jedzie nic, nie jedzie nic, to możemy wyjeżdżać na drogę.
Hmm, poczekaj. Chyba tak. Mhm, tam jeszcze.
O, nie tu, nie ciągnie. Fajnie, po krzakach trochę pojedziemy, ale tam. O, ra. Ile nam zostało nawozu? Yy, starczy raczej.
Jeszcze tutaj te zrobimy i dosypiemy.
Mhm. To przepraszam was widzowie, że tak co chwilę migam tymi chodami tak teraz. Ale no, inaczej się nie da grać z racji, że to jest farming, a nie real, także no... Musicie mi po prostu wybaczyć, tak? Dobra. Ech, byśmy pojechali tak. Wyższy bieg włączyli i byśmy tak pojechali.
Dobra. Wypełnić się jechać, tak?
O.
Lewej wrócę się? Znaczy, wrócę, więc...
Prawie dwa worki wejdą.
Wiesz co? Ta, ter, teraz wejdą dwa worki, bo jest pół tego. Nie, jest pięćdziesiąt... pięćset kilo.
Dawaj przez pole sąsiada.
Nie no, nie będziemy przez pole sąsiada jechać. Pomyślał troszkę. Dobra, to chociaż taki, taki kawałek, to chociaż światełka zapalimy. No jedź. Mm, wolne, wolne. Można jechać. Przejdźcie ludzie. A bo dobra, tam pojedziemy. Nie będziemy tutaj bramę otwierać. A to już, ja to już przygotował. O, o, poczekaj, poczekaj. Już, już ci daję, poczekaj. Jedno. Nie, nie, czekaj, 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 nie, nie, bo zaraz szybę, szybę rozwalisz.
Widzę na milimetry.
Daj trochę, łop!
To tego drugiego to nie otwieraj, nie opłaca się.
Nie no, przecież ten nawet się nie wysypał pełny, nie?
No już. Czekaj. Ja, to ja z tobą pojadę.
Czekaj, spoko. Siadaj.
Krokodyla bombardier.
O, byłem. Światełko.
A potem co będziemy robić?
No, resztę to będziemy już w następnym odcinku robić, nie?
Mm.
Te dwa pola zrobimy i będziemy pomału kończyć. Jedzie coś?
Takie do przodu bardziej. Może jeszcze miejsce, na chodnik może jak przejdziesz. Wolno.
To jadymy go. A przepuścić go trzeba.
Dobra, idź.
To już prawdopodobnie w następnym odcinku już będzie kwiecień. Także będzie dalszy ciąg nawozów, ale to chyba tylko zostanie jedno albo dwa pola. Pod kukurydzę, pod kukurydzę będziemy musieli nawieść i będziemy musieli kukurydzę prawdopodobnie w następnym odcinku.
Jezu. Siewy i prawo pod kukurydzę.
Dokładnie. Dobra, które to pole to przed nami? To to nasze?
Eee, poczekaj, pomyślmy. Chyba to.
Dobra. Dobra, pcham się. Musimy sobie legendarny chód zapodać, widzowie. Opa i opa. Chyba będzie git. Dobra, lecimy tu.
Wiesz co? Chyba pod kukurydzę nie będziemy sypać.
A co? Patrzyłeś w tym tym tablecie? Wszystko git jest? Ajaj, kurde mać te gałęzie.
To koło tam, no, przecież jak będziemy pryskać na kukurydzę, to przecież się uzupełni, nie?
Dobra.
Nie, może taką małą dawkę dać.
Nie no, skoro mówisz, że nie potrzeba, no to nie.
No bo tam jest takie dwadzieścia na hektar, to nie wiem, byś mógł dać sześćdziesiąt na hektar.
No dobra. <clears throat> To już w następnym odcinku, jak będziemy pod kukurydzę robić, nie? Dobra.
Mhm.
Też widzowie, ten odcinek <clears throat> będzie dosyć krótki, zresztą nie wiem, ile on tam trwa. Ale będzie krótki z racji takiej, że no nie będziemy siał w kukurydzy i nie będziemy siać kukurydzy w marcu, tak? Nie, nie będziemy spróbować zmieścić się nawozów, y, uprawy pod kukurydzy i nawozów pod kukurydzę i jeszcze na dodatek siewów kukurydzy. A, jeszcze tutaj.
O mój Boże.
Także to by było za długo. Za długo by trwało. Dobra. G P S. O, pa, taki może być. Troszkę nierealne, że trzydzieści sześć metrów, ale to nieważne.
Dobra, pod kukurydzę nie dawaj.
Dobra.
To zostanie, jedynie na łąki się sypnie.
No jeszcze na następny rok raczej starczy, wiesz.
No, nawozów w garażu to pewnie tak.
No tak. Wybombiać mu.
To do garażu to schowasz tyle.
No tak. Dobra, czysto. Można jechać, nie?
No.
Dobra, wyskoczysz otworzyć bramę?
Dobra.
Dawaj, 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 sprężaj się. Samochód jest.
Musimy ją przemontować w drugą stronę.
No, dobra, od razu zamykaj. I otwórz mi te środkowe wrota. I dziękuję panu bardzo. A, nie, to nie są te.
Poczekaj, odjadę klasem.
Tylko żebyś tam o kro- krokodyla nie zawadził, nie? Dobra. Dobra. Co tu robi krokodyl?
Ale pierdnął się.
Aha. Rozumiem.
Bardzo naturalne.
Tak.
Przecież to aligator jest.
Dobra. Mm. To ja tu sobie tak, o. <clears throat> Dobra. Mm. Klas. Teraz tak. O Jezu, ja dawno tym nie jeździłem.
Klasem to przeważnie ja jeżdżę.
No. Dobra. No, wiesz. Kurka, flaszka, tu nic nie widać w tym garażu. Dobra. I pyk do tyłu. A, jednak nie. O, tak i tak. Dobra. Gdzie jesteś?
Tu.
Gdzie? Okej. Dobra. To ja sobie ustawię paleciaka. Jakbym mógł cię prosić, to zamknij te wrota od na, tam, gdzie nawozy były. O, prawie żem w iglo przyrąbał. Ty, ty, ty głuchy jesteś? No.
Dobra. Mm. To chodź tutaj. Nie wiem, staniemy sobie na tle naszego pięknego Landiniego. No to co, widzowie? Ja wam bardzo dziękuję za ten odcineczek. Przypominam wam o zostawieniu subika z dzwoneczkiem oraz łapki. Oczywiście was do tego nie zmuszam, no ale jak zostawicie, to mnie to bardzo zmotywuje do dalszego nagrywania. No i pożegnaj się, Kuba. Gdzie ty? Tu, pożegnaj się.
Adios.
To ja wam, ja was żegnam. Na razie, cześć!